Dobre.
Zezwolenie zobaczyć?
No. Siedź. Siedź. Ej, bo mi kurwa wędkę połamiesz! Kurwo! No ryby idziemy. Ładna pogoda się trafiła. Słoneczko, tralala. Idziesz na ryby? Czy siedzisz w aucie? <laughs> Co ty kurwa laga masz czy co? Nie chcesz ich. Ono za karę idzie na ryby i chuj. Rozumiesz? To nara. Nie wiem jak se poradzę z, kurwa, z psem i z, z, chodź tu. Kurwa, najgorsze jest to, że tu będzie musiała na smyczy chodzić, bo się ktoś może dojebać. Chodź. Nie wiem jak ogarnę łowienie ryb plus pilnowanie psa, ale chuj, zobaczymy. Dzisiaj jesteśmy na drugim stawie, na stawie browarnym. Mira, jak mnie wpierdolisz do wody, to będzie kurwa twój koniec i mój. Dziury od bobrów. To się kurwa źle skończy. Ej, patrzcie, tu świeże bobry wpierdały. Zobaczcie, co zrobił. Pożor wszystko. Mira, siad, bo pan musi zrobić parę rzutów. Aj. Zaczniemy od blachy. Jakieś chynchy są. Poobelane drzewa. I w pierwszym rzucie będzie ryba. I chuj. Rozumiesz? Będzie. Idziemy dalej. Nie, tu jest niewygodnie. Ej, coś czuję, że dzisiaj może być jakiś kurwa. Ostatnio sporo się działo, nie? Były przecież. Jeden był wyciągnięty, jeden się spiął. Były ataki, przecież dwa. Spora szansa jest dzisiaj na zębacza. Wrócimy tu jeszcze z tym, z gumą. Idziemy na razie na blachę porzucać kawałek dalej. Idziemy dalej. Mi, że się ten stream też przyda. No, taki dłuższy spacer. Kurwa i tak non stop śpi cały czas w chacie. To w końcu jakaś aktywność. Chodź tu, Mira, do mnie. Chodź. Noga. No chodź. E. Mira. E. Gruba, chodź. Gruba, chodź tu. No, i usłuchana jest. Dobra, będziemy pizgać kanibałem. Pudełko chowam. Chodź, Mira, tu jeszcze, chodź. Porzucamy sobie jeszcze, chodź. Mira, chodź. Mira. Kurwa, bo do auta pójdziesz, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, szybko. Chodź tu.
To debil jest. Chodź do mnie. Dobry pies, chodź. I tu, i siad. Siad i czekasz. Daj łapkę. Łapa. Załóż plecak Mirze. O. Ej, kurwa, to jest dobry pomysł. Takie, kurwa, załatwić jej szelki takie i z tym, normalnie z kieszeniami takimi, żeby cały ten plecak włożyć do środka, kamerę przymontować jej do grzbietu na takiej sztycy, kurwa, żeby było trochę wyżej niż jej łeb. I dobry powiak, chuj. Nie widać wszystko i wędkę, i wodę, żeby było widać ewentualne branie. Pójdziemy tam na drugą stronę, tam gdzie wtedy mieliśmy tę rybę. Ej, branie miałem. Ej, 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 miałem branie normalnie, kurwa. Albo się smykło. Nie, to się smykło po drzewie. O, i chuj. I się przecięło drzewo. O, takie branie było właśnie, kurwa. No nic. Kurwa, ale pogoda jest, ty. Ja pierdolę. osiemnaście. Co ty robisz, kurwa? Jebnięta jesteś. Co tam jest? Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, Mira. Atak. Bierz go. Dobra, kurwa, żartowałem. Nie ciąg, jak mi kurwa bark wystawisz, to zobaczysz. Ej, zejdę tu, nie wiem, może tu nie być internetu wszyscy, zobaczymy. No kurwa, co robisz? Chodź. Kurwa, Mira, nasypałaś mi piochu do buta.
Trzy złote.
A za czubek ryja jest uhaczony. Chodź, Mira, zobaczysz, kurwa, jak szczupak wygląda. Cicho, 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 cicho. Nie za kurwa skrzela. Chuj za Kraków weźmiemy. Pa, i tu się jeszcze rzucił następny. Co, nie było internetu czy nie? Jest. Maluszek taki. Ej, puść tą gumę, kurwa. Ej. Puść go. Puść to, kurwa. Śmieciu. Puść to. O. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. Kurwa, silne są tutaj te szczupoki małe, jebane. Mira, chodź zobaczyć. Kurwa, żeby ci upierdoli. Buzi mu daj.
O. Poszedł. Nie na to liczyłem. Ale kontakt z rybą jest. Dobre.
Można pozwolenie zobaczyć?
No. Tylko muszę plecak ściągnąć.
No.
Na razie, dzięki. Dobrze, że sprawdzają tutaj, bo tu pełno Ukraińców tu przechodzi bez, bez zezwolenia. I kurwa zabierają wszystko jak leci. Debile. Zimno kurwa, zimno w łapy jest w cieniu. A najgorsze to, że jeszcze musimy do auta wrócić. Która jest kurwa? Jeszcze nawet piątej nie ma. Aha, dobra, miałem branie. No, dobra. No tu nawet kurwa zagania ten śmieć. Aha. A i od razu ogon się urwał. Ja pierdolę. Oj chuj, jeszcze zaczepiłem.
Nice. Dozej. Trzy złote. Kiedy komputer tuszy.
I chuj, i trzeba znowu plecak ściągnąć. No dobra, może drugi jeszcze zrobię rzut. Żeby kurwa w drzewo nie zajebać. Kurwa i zajebałem w drzewo, no przecież kurwa jestem śmieciem jebanym. <laughs> Kurwa mać. I teraz, żeby ty kurwa się ta główka nie zaczepiła tam. O, o kurwa. Idziemy stąd, zanim kurwa to zerwę. Się po, poplątało się. Do... Szukaj, szukaj, szukaj. Bierz go, bierz go, Mira. Szukaj. <laughs> Kurwa, ba, krzoki. Idiotka. Wróć, chodź. Masz kija. Bierz go. Widzisz, jaka tu jest kurwa moc? I wyobraź sobie, że to twoja gira kurwa jest. Cię nie ma. Siad. Siad. Już musisz na smyczy. Tak, śmiało.
Kurwa jebana. Mi giry połamiesz, kurwo. E! Spokój! Spokój! Chodź. Mira. O, kurwa, czysta woda, ty. Siedź. Siedź.
O, ładnie.
A mały, kurwa.
Pokaż to.
Ale co padł wziął? <laughs> No.
Będzie drugi dzisiaj?
Ta, to jest drugi. On też jebnięty był.
No tutaj, ej, tu prawie każdy, to jak się te mniejsze złowi, to gdzieś są tutaj walnięte. Już tyle razy to sprawdzaliśmy.
Kurwa. No puść to.
A dzisiaj akurat nie wziąłem rozwieracza.
Jeśli też coś.
Ty mam, kurwa, przecież tu przypiętego.
No mam, mam szczypce jak coś.
Też mam szczypce, ale właśnie on, kurwa, nie chce ryja otworzyć.
No a specjalnie właśnie się od, nawet otwieraczy nie brałem.
Debil. A nie, on puścił, dobra, tylko trzyma mi gumę, kurwa, śmieć.
No.
Ty jaki zażarty, kurwa, jest. Dobra, no tego nie mierzę.
Tutaj jest tak po trochu wszystkiego. Bo ogólnie w ogóle nie możemy wpuszczać białorybów.
Siedź.
O, jest.
O, kolejny.
No biorą, kurwa, biorą dzisiaj. Ale małe. O, wypiął się.
O.
O, łeb.
No i chuj, ale zaliczone, kurwa.
Może jakieś szczęście przynieśliśmy. <laughs>
No na pewno.
Tak, nie, ale dobrze, dobrze podpowiedzieliście z tymi kolorami i wszystkim.
No, tak, takie głównie te trawę, nie?
Dobra miejscowa, będę tu przechodził. Ale zimno w paluchy, w chuj, mam mokrą łapę. To jest tak kurwa zimno. Co, Mira? Rozjebiecie? Ej, bo mi kurwa wędkę połamiesz! Kurwo! Kurwa, ale fuks! Dobry piesek. Dobry piesek, tak. A bym tu se wiksnął, kurwa, z dwa razy. Żebym się nie wpierdolił do tej wody przy zarzucaniu.
Mogłaby dojść ta taka kurwa maciora metrowa, co i tak bym jej kurwa nie wyciągnął, bo ani podbieraka, ani nic. Nie wiem, co bym kurwa zrobił. To już bym chyba wolał, żeby mi się wypięła pod girami kurwa, niż jakby zerwała. Dobra, ostatni rzut, bo już kurwa było pięć ostatnich. To ostatni, ostatni. Mira, ostatni rzut i idziemy. Obiecuję. Dobra, idziemy, Mira. Mi się zaczyna być szkoda.